Jak długo utrzymują się przebarwienia po laserowym usuwaniu żylaków? Przede wszystkim po samym laserowym usuwaniu żylaków przebarwienia występują rzadko. Dlaczego? Dlatego, że żyła, która jest zamykana przy pomocy włókna laserowego, czyli żyła układu powierzchownego, żyła odpiszczelowa czy odstrzałkowa, znajduje się w przestrzeni międzypowięziowej u większości pacjentów. Jeżeli w tym miejscu jest zlokalizowana, jest ona na tyle głęboko w nodze, że przebarwienia w tym miejscu przebiegu żyły odpiszczelowej czy odstrzałkowej nie powinno być. U części pacjentów natomiast ma ona przebieg nadpowięziowy i w takim przypadku w pewnym odcinku jej przebiegu może wystąpić przebarwienie. Natomiast kolejnym powodem, dla którego po tego typu zabiegach są przebarwienia, jest to, że rzadko wykonujemy same laserowe usuwanie żylaków. Najczęściej łączymy je, robimy metody hybrydowe leczenia, łącząc samo E V L T ze skleroterapią, czyli podajemy do wnętrza żyły specjalny lek, który w sposób farmakologiczny ma zamknąć dany żylak. Mówię tutaj o tych wszystkich krętych żylakach, z których powodu najczęściej pacjenci się do nas zgłaszają. I po samej skleroterapii, która powoduje uszkodzenie błony wewnętrznej żyły, krew w kontrolowany przez nas sposób wykrzepia i w przebiegu takiego żylaka powstaje przebarwienie. To przebarwienie będzie się goiło w różnym odstępie czasowym. Jest to przede wszystkim zależne od wielkości tego żylaka. Jest to między miesiąc a nawet rok czasu. Czasami przyspieszamy leczenie takiego przebarwienia poprzez niewielkie nakłucie takiego żylaka na wizycie kontrolnej i usunięciu z niego e, zakrzepniętej krwi.